Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was, jak już możecie zauważyć, z rozpakowywaniem paczki. Paczka jest od Pauli, która prowadzi firmę Przesmaczki. Firma działa na razie tylko na Instagramie, ale już niedługo będzie to także strona internetowa, przez co produktów będzie znacznie, znacznie więcej. Pa- Paula przesłała mi tą paczkę, ponieważ e, nawiązałyśmy razem współpracę, dlatego myślę, że możemy przejść do rozpakowywania i zostańcie oczywiście do końca, ponieważ mam dla Was małą niespodziankę. Jak możecie zauważyć, ja jeszcze nie rozpakowywałam paczki, dlatego nie wiem, co tam jest w środku, nie otwierałam jej, chciałam poczekać na Was, a właśnie kurier mi ją przed chwilą przywiózł, więc od razu rozstawiłam statyw, aparat i postanowiłam, że zabiorę się do rozpakowywania, żeby, żeby Wam po prostu pokazać tą paczkę, bo sama jestem ciekawa, co w niej jest, bo tak jak Wam już mówiłam, no nie wiem, co w niej jest, bo to nie ja zamawiałam, to tylko dostałam tą paczkę od Pauli. Dobra, a więc otwieramy paczkę. Już nie mogę się doczekać, co tam będzie. Jak widzicie, tutaj mamy przede wszystkim zabezpieczenie, żeby tutaj nasze produkty były bezpieczne. Kładziemy je sobie na bok, muszę je odłożyć na bok, żeby Lola tego nie zjadła. Wow, i widzicie, co tutaj jest? Tutaj jest pełno produktów, jest mnóstwo produktów, naprawdę mnóstwo, więc myślę, że możemy przejść do, do po prostu wyciągania. Pierwszą rzeczą, którą ja tutaj widzę, jest banan liofilizowany. Jego jest, jak widzicie, trzydzieści gramów. I mega mi się podobają te etykiety, mega. I w ogóle to jest tak pięknie ususzone, no popatrzcie, no tutaj nie ma w ogóle, w ogóle nie ma takich właśnie tutaj żadnych okruchów, no pięknie. I jeszcze te etykiety takie minimalistyczne są, no po prostu piękne, piękne, jak możecie zauważyć. Zaraz Wam porównam e, z Tiwo, bo mamy jakieś tam resztki chyba e, banana liofilizowanego, więc Wam porównam, ile tam było pruszy, a tu nie ma w ogóle. Oczywiście te z Tiwo też są bardzo dobre, ale wow, ja nie... Jestem w szoku, że ktoś jest w stanie tak samemu wysuszyć te zioła, naprawdę. A więc mam tutaj już od Tiwo i popatrzcie, tu jest pełno okruchów i tu nie ma takich całych bananów, jak są tutaj, tylko tu są jeszcze takie jakieś połówki, a tu w ogóle nie ma czegoś takiego, więc no naprawdę super. Dobra, a więc myślę, że możemy przechodzić do kolejnego produktu. Kolejnym produktem jest truskawka liofilizowana. No, jej jest dwadzieścia gram. Piękne są te etykiety, no nie mogę się na nie napatrzeć i też to jest bardzo, bardzo starannie zapakowane. No jakby po prostu ktoś to ręcznie pakował. No naprawdę ślicznie.
Jak widzicie, też są bardzo duże te truskawki tutaj. Bardzo, bardzo fajnie. Na pewno pod koniec sobie przetestujemy. I nie wiem, czy Wam mówiłam, ale właśnie te liofilizowane owoce to jest nowość w tej firmie, dlatego bardzo, bardzo Was zapraszam do zakupu, bo jak widzicie, no wow! Dobra, kolejną rzeczą też z liofilizowanych to jest malina liofilizowana, też jej jest dwadzieścia gramów, też jest piękna. Piękna jest ta malina, no naprawdę pięknie, no piękne to jest po prostu. Dobra, kolejną rzeczą jest kwiat głogu. Kwiatu głogu Lola nigdy nie jadła, więc zobaczymy, czy Loli zasmakuje. No ale to jest taki żarłok, że na pewno jej to zasmakuje. No i jak widzicie, no piękne są te tutaj kwiaty. Naprawdę śliczne, śliczne. Dobra, kolejną rzeczą jest miks kwiatów. Jego jest tutaj trzydzieści gramów. I jak widzicie, tutaj jest malwa czarna. Z tego, co ja tutaj widzę, to są też płatki słonecznika i kwiat kocanki, więc naprawdę fajnie, fajny taki miks. Kolejną rzeczą jest borówka. Nie wiem, czy coś widzicie. Borówka czernica. Jej jest pięćdziesiąt gramów. No naprawdę piękne są te zioła. Kolejną rzeczą jest leszczyna, pięćdziesiąt gramów. Kolejną rzeczą, kolejnym produktem jest skrzyp polny, którego mamy sto gramów. Ale piękne są, nie dość, że jakość tych ziół jest po prostu, nie wiem, czy wy to widzicie, ale są tak zielone te zioła, tak piękne mają kolory, naprawdę piękne są te zioła, to jeszcze te etykiety są śliczne, no naprawdę po prostu, no śliczne to jest. Kolejną rzeczą jest babka lancetowata, której także jest sto gramów. Śliczne są te zioła, naprawdę śliczne. Są tak super jakościowo dobre, że no naprawdę śliczne. Kolejną rzeczą jest topinambur, chipsy. Fajnie, bo Lola bardzo lubi topinambur.
I jego jest sto gramów. Kolejną rzeczą jest korzeń mniszka. Korzenia mniszka jest także sto gramów. Popatrzcie, jakie są ładne, duże te korzenie. Lola bardzo lubi korzeń mniszka. I kolejną, już ostatnią rzeczą jest pietruszka. Pietruszki jest sto gramów. Ja daję Loli pietruszkę jako takie chipsy. Wow, jakie tu są duże te kawałki. Ja daję Loli pietruszkę jako takie bardziej chipsy. Jako bardziej taki właśnie przysmak. Ale piękne to jest, piękne, no naprawdę. Więc myślę, że możemy przejść do testu. Dobra, więc już jak widzicie, jesteśmy w Loli kojcu. Ja już sobie tutaj przygotowałam kilka produktów i na pierwszy ogień pójdzie korzeń mniszka. Ale musisz się trochę odsunąć, żebyście coś mogli zobaczyć, dobra? Proszę. Mam nadzieję, że widzicie. No jak widzicie, korzeń mniszka posmakował. Dobra, a więc kolejną rzeczą będą, będzie topinambur. Nie wiem, czy coś widzicie. <laughs> Widzicie, Loli bardzo posmakował. Lola. Okej. Topinambur. Poczekaj no. A możesz się trochę w tył przesunąć? No chodź. Nie wiem, czy wy coś widzicie. Chyba nie. Lola, przesuń się proszę. O. <laughs> No dobrze, dostaniesz więcej. Dobrze. Halo. Przesuń się. Dobrze, proszę. Tutaj dostanie pani trochę więcej. Jak widzicie, Loli bardzo smakuje. Dobra, a więc korzystając z chwili, że Lola jeszcze je, ja otworzę malinę liofilizowaną, bo tutaj muszę sobie to otworzyć. O! Kochani, odzywam się do Was, kiedy montuję ten film, ponieważ nie nagrał mi się głos w tej scenie, ale tutaj pewnie chciałam Wam powiedzieć, że otworzyłam już to opakowanie, teraz wyciągam jedną liofilizowaną malinkę dla Loli. Teraz chciałam, żeby się trochę przesunęła, ale nie chciała się, więc musiałam jej trochę pomóc. Nie chciała się przesunąć oczywiście, więc musiałam jej trochę pomóc. I jak widzicie, Loli bardzo, bardzo smakowała malinka, więc zapraszam do ujęcia.
Dobra, kolejną rzeczą będzie babka lancetowata, tym razem właśnie z ziół, żeby też coś innego. Lola, no poczekaj chwilę. Jejku, jakie tu są duże kawałki. Poczekajcie, chcę wam to pokazać. Wow. Wow. Nie wiem, czy, nie wiem jak wam to pokazać. Widzicie, jakie tu są wielkie te kawałki? No wow, po prostu. Lola, chodź. Chodź. Ale by się mogła obrócić, no. Mam nadzieję, że ją tutaj widzicie. Jak widzicie, bardzo, bardzo jej smakuje. I teraz myślę, że weźmiemy jeszcze coś bardziej z kwiatów, czyli kwiatowy miks. Myślę, że Lola... Poczekajcie, bo nie mogę tego otworzyć. O! Myślę, że Lola dostanie... Chodź. A obrócisz się? Proszę. Trochę jej tutaj damy. Oj! Jak widzicie, bardzo jej smakuje. Kochani, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że wydaje mi się, że w kwiatowym miksie są jeszcze płatki róży. Dobra, a więc tak prezentują się wszystkie produkty razem. Jak widzicie, jest ich bardzo, bardzo dużo. Więc chciałam Was jeszcze raz zaprosić na Instagrama Pauli, którego nazwa wyświetli Wam się na ekranie, oraz na naszego Instagrama, którego także nazwa wyświetli Wam się na ekranie, gdzie będzie więcej takich testów, ponieważ w ten dzień, kiedy wleci ten odcinek, też tam się pojawi taki test, więc wpadajcie. Zamawiajcie oczywiście od Pauli, bo jak widzicie, ta jakość ziół jest po prostu, no nawet nie wiem, jak mam to określić słowami, jest tak superowa. Naprawdę, Paula, dziękuję Ci, jeśli oglądasz ten odcinek, że wysłałaś mi tą paczkę, bo naprawdę, no super jest ta paczka. Bardzo Ci jeszcze, jeszcze raz dziękuję. I tak jak Wam mówiłam, mam dla Was pewną niespodziankę na sam koniec. I tą niespodzianką, którą razem z Paulą dla Was przygotowaliśmy, jest kod rabatowy. Na hasło Króliczkowe Rady dostaniecie minus dziesięć procent rabatu. Tu Wam na ekranie się właśnie wyświetli, jak poprawnie napisać ten kod, żeby nie było żadnych komplikacji.
I kod jest ważny przez dwa tygodnie od publikacji tego filmu, czyli do trzeciego sierpnia, więc jak widzicie musicie się pospieszyć do trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, więc jak widzicie musicie się pospieszyć trochę, ale mam nadzieję, że i tak to jest dla Was wystarczający czas i zdążycie sobie to na spokojnie zamówić. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek Wam się podobał, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Nie zapomnijcie także o subskrypcji naszego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Dajcie znać w komentarzach, czy taki filmik Wam się podobał. Jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tej paczki i wszystkiego, śmiało piszcie w komentarzach. Ja zawsze wszystkie, wszystkie Wasze komentarze czytam i też staram się na nie odpisać, więc piszcie naprawdę w komentarzu. I ja się już z Wami żegnam. Pa!